No i wracamy na nasze stare, sprawdzone pola. Znaczy to akurat nie jest jeszcze sprawdzone, bo finalnie mieliśmy iść tutaj, ale rzepaka jeszcze nam nie skosili. Ale jesteśmy. Spróbujemy coś jeszcze wygrzebać z tych naszych pól pięknych. Pozwolenia tu są, ale trzeba długo czekać, aż się wezmą za robotę rolnicy. Tu się na szczęście wziął jeden. <laughs> Także no, to może być prawdopodobnie jeden z ostatnich tego typu wypadów. Nadchodzą wielkie zmiany. O zmianach poinformuję kiedy indziej. To nie ma co gadać, nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu, jak to się mówi. No, Cinek tam se czyści medalik. Ja se znalazłem do tej pory jakąś jedną monetkę, to będzie wszystko na filmie. Taka trochę oszukane rozpoczęcie, bo nie na rozpoczęciu, ale już w połowie wykopek. Ale mało co wychodzi, dlatego dopiero teraz jest. Dobra, my się bierzemy za robotę. Wam życzę udanego seansu. Lecimy.
Mamy to.
<laughs> Mamy pierwszą monetkę na dzisiaj. Jest zaduch taki, że nie idzie wytrzymać. I Gabrysiński znajduje pierwszego destrukta, <laughs> na którym nic nie widać.
Jeee, fanfary!
No, wspaniale.
Żeton do Lidla.
Jest dobrze, żeton do Lidla.
Na łuski.
Ale piękna. No, powiem wam. Co wam powiem, to wam powiem.
Nigdy tak płaskiej monety nigdy nie widziałem. <laughs> Piękne ramki.
Tak cienkiej i płaskiej monety to nikt nie widział. Cudowna. Co powiesz?
Super.
<laughs> Sławojka. Proszę bardzo, dzisiaj Cinek zaczyna od jakichś rzeczowych znajdek.
Jakieś chyba dewocjonalia.
Dewocjonalie duże. Tu mamy chyba jakąś postać Jezusa. Po bokach napisy jakieś.
Ale no ciężko.
A z tyłu jakieś gwiazdeczki, jakiś symbol. Nie wiem jak to.
Ciężko to odczytać.
Strasznie zeżarte, no. Ale fajna jakaś rzecz.
Tylko patrz na te napisy. Nie wiem, w jakim to jest języku. No nie, ani to łacina, niemiecki, ani polski. Patrz, jakieś cierie?
Siete.
Nie wiem, ale dobra, fajne.
Dziwny. Mamy to.
Mamy. No w końcu i mi się coś trafia. Po tej długiej przerwie od jakichkolwiek znajdek. O, monetka. Jakiś śliczny zieleniec. Czym jest śliczny zieleniec? Prusaczkiem jest śliczny zieleniec, ale zajebiście, no pięknie. No naprawdę, tej monety dawno nie było w moim wykonaniu. Ale super. Patrzcie, jak pięknie ją widać. Ile to jest? Jedynka chyba, nie? No i niestety ja przez ten telefon nic nie widzę. Czas wymienić szybkę. Jest tak popękana, że... Ja, jeden fening 1836 rok. Super moneta. No to w końcu coś się dzieje. 360. część talara. Niedużo pieniędzy, ale moneta jak najbardziej śliczna. Po ostatnich ciągłych krajcarach. To tutaj jak przyjeżdżamy, to aż miło, jak wychodzić zaczyna cesarstwo, Prusaki i inne niemiecczyzny. Także cieszę się. Jest kolejna monetka. <clears throat> Zaś jakiś zieleniec się trafia. Sprawdzamy na żywca, cóż to takiego, cóż to takiego. I mamy jedyneczkę, cesarstwo. Dawno też nie było. Nie było takiej monetki u mnie w moim wykonaniu, ale to dlatego, że byliśmy po stronie austriackiej. Dzisiaj jesteśmy w miejscu, gdzie Niemcy wychodzą na potęgę. Fajna jedyneczka, stan całkiem zacny. Cieszę się, bo coś nowego. To jest komfort naszych terenów, że 20 km w jedną stronę i mamy samą Austrię, 20 w drugą i mamy same Niemcy. Jeszcze brakuje kopiejek. <laughs> Mafen! Topię się. Jest taka pogoda przedburzowa, jest taki zaduch, że to się w głowie nie mieści. A ja mam monetkę. Znowu. Jest to PRL, 63 rok, groszy 20. Widzisz? Da się? No. To co mówisz, że się nie da? <laughs> Jezu, naprawdę jest nie do wytrzymania. Niby jest zachmurzenie, ale mi to samo. Patrzcie, jak ja wyglądam. Jestem skrajnie zdewastowany.
O, to już lepiej by było, jakby było takie nie przedburzowe, tylko zwykłe 40 stopni. No ale cóż, no, cóż nam zostaje? Trzeba kopać. Musieliśmy się schować do lasu. Już nie dajemy rady tam. Muffin już zemdlał. Stracił przytomność. Ja też już jestem na wykończeniu. Nie wiem, co się dzieje.
Ale jazz.
<laughs> Ty jesteś pojebany. Ludzie, nie możemy. Nie możemy tak ciężko pracować.
Show me the way, good Lord. To the river. Dość tej kultury.
Stop this madness!
This is Sparta!
Że niestety przez warunki atmosferyczne musimy zakończyć dzisiejsze wykopaliska, bo to jest niepojęte, co się dzieje.
Lata.
Miło było, że byliście z nami
Miło było was poznać.
w tych trudnych chwilach.
Ta szczoteczka twoja.
Uratowała mi życie. Także dobra, no. Fajnie. Wszystko fajnie. Powiedz, żeby wszyscy subskrybowali.
Subskrybujcie wszyscy nasz kanał, proszę.
<laughs> Błagaj, kurwa. Dobra, nara.
Siemaneczko, troszkę zawiewa dzisiaj, ale to bardzo dobrze, bo nie ma takiego upału. No i cóż, dzisiaj pewnie jak widzieliście w intrze, będzie lekka zmiana. Lekka zmiana, teraz będzie szpak bociana i Ludwik w końcu zmienia sprzęt poszukiwawczy. Proszę bardzo, oto nowy sprzęcik. <laughs> Jest nowa maszyna. Zobaczymy, co to z tego będzie. Equinox Minelab 800. Tutaj też jest nowa maszyna. Proszę bardzo, piękna maszyna. Równie piękna jak ten Equinox od wyczochranych. <laughs> Także już nie muszę z wielką łopatą chodzić, chociaż tutaj na pola to ta wielka łopata lepsza jest, ale w nasze góry tamte jednak ta saperka robi robotę najbardziej. Ale że dzisiaj z buta na mały spacerek poszedłem, to wolałem mniejszą sobie wziąć, wszystko się załadowało do plecaka. Także no cóż, no życzcie powodzenia, ja się będę uczył dopiero wykrywacza, także nie liczę na nic wspaniałego dzisiaj, bo pewnie będę kopał wszystko, trzeba się troszkę poduczyć. Bo to już nie jest wykrywacz typu Garrett, że <laughs> włączam i chodzę. Tutaj trzeba trochę pomyśleć, trochę rozkminić i zobaczyć, jak to wszystko działa. Popatrzyłem na parę filmików instruktażowych, przeczytałem oczywiście instrukcję. Za wykrywacz bardzo dziękuję Grosikowi, który mi go sprzedał za bardzo atrakcyjną cenę. Dzięki bardzo, Grosik, Paweł. No i cóż, no sprawdzam, sprawdzam, coś mi to przysłał. Lecimy z tematem w takim razie. Także do pierwszego jakiegoś, mam nadzieję, fajnego sygnału. Jest pierwsza znajda Minelabem w takim dziurzyszczu. Pierwsze wrażenia są takie, że strasznie małe rzeczy i strasznie głęboko wykopuje ten dziadyga. <laughs> A pierwszą znajdę rzeczową to mamy takiego bidoka bez głowy, żołnierzyka jakiegoś. Łeb mu ucięło, stopy mu odjęło. No nie przeżył tego starcia. No ale coś tam, coś tam znalazłem. No monet na razie ani widu, ani słychu. Jeszcze znajomi się zjechali. Oczywiście z tej nauki będzie tyle co nic pewnie. No ale ile jeszcze mogę, tyle szukam. Jest pierwszy moneciak, moi mili. Zobaczmy, co mój Minelab nowy wykopał jako pierwsze. Jaka będzie jego pierwsza monetka? Ja mam okulary przeciwsłoneczne i nie będę widział przez telefon.
Dwudziestolecie międzywojenne, proszę bardzo. Dwa, o proszę, jakie piękne. 2 grosze, dwudziestolecie międzywojenne. Także gratulacje pierwszej monety w Minelabie. <laughs> Sobie też gratuluję. To znaczy, że dobre sygnały kopię. Bo był stały, fajny 16, nie 16, 14, coś takiego sygnał. 13, 14 przeskakiwał. No, dobra, mamy pierwszą monetę Minelabem. I to cieszy. <laughs> No i jest monetka numer 2. Minelabkiem, proszę bardzo. Wydaje mi się, że jej przypieprzyłem z saperki. Zobaczmy, cóż to. I to jest monetka, to jest, moi mili, jeden krajcar. Jedynka, 1881 rok. O, teraz troszeczkę lepiej widać. No stan taki jak zawsze. <laughs> Niestety. Chociaż jak tak dobrze widać datę, to nie taki jak zawsze. No, nawet coś tam orła widać. Proszę bardzo. No dobrze, dobrze, rozkręcamy się. Dasza, otwierasz swój kanał? Nagrywaj.
Otwieram twój kanał.
<laughs> Mój kanał. <laughs> To nagrywamy wspólnie.
A gdzie?
A kto podejmie? Podejmie muffin, no. Sprawdzaj.
Czyli losowanie, losowanie.
<laughs>
Czego zgubiłem?
Pięknie. Equinoxing. Verfluchting.
To jest coś takiego. Chcecie, żebym wyczyścił?
Chcemy!
Dobra.
Wyczyść!
Ja tutaj widzę coś już.
No i co to jest?
Szczoteczkę proszę.
Nie wiem, czy nie wiem, czy nie.
Szybko! Zaciski, bo płyn w płucach się zbiera. <laughs> Musimy założyć za ten, coś tam. Jaki pyłek, widzicie to? Jaki pyłek się sypie? Pa.
Jak się sypie, to fajnie.
<laughs> Kochaj mnie. <laughs>
<laughs> Patrzę, patrzę. Sypie się.
Mielonka, mielonka, nic nie widać nadal. Nie powiem wam, co to jest.
To daję ja po ślinie.
Dolej wody, tam masz wodę.
On ma w buzi wodę, wiesz? <laughs> Do ryja do
Ale mam w buzi wody. Odejdź. To jest dwa halerze, muffin. Ty się nie znasz na takich rzeczach.
No.
Patrz, zaraz dwójeczka wyjdzie. Pięknie. Wyszło? Wyszło. Dziś dwa leżątka. Mnie intryguje co? <laughs> Nie ma to jak do lasu wziąć sobie trochę kepuczu. <laughs>
Jaki dobry.
Капучу.
To jest gniazdo bociana.
Gniazdo bocianie. I mamy kolejną monetkę. Mafunek podejmuje.
Nie pokażę wam, co tam jest.
Mnie pukasz.
Nie no dobra, fajna, ciężka. Szyszka, strasznie.
Strasznie ciężko.
A, to samo chyba. Tutaj nic nie widać absolutnie.
Co widać absolutnie?
Nic.
Muffin.
Nie, nic nie zobaczysz.
Słuchaj.
Wyzarta jest jak fix.
Mhm.
Czemu ty nie wejdziesz do ryja i tak...
<laughs>
Trzeba byłoby ją wziąć do buzi, tak?
No niestety, tym razem zostały tylko resztki patyny.
Całą dać i wtedy będzie wszystko widać.
Nie mów nic, jak nagrywam.
Przepraszam.
Я nagrywam horyzontalne wideo.
Wiesz? Ale fajnie.
Oj, wertykalne.
Patrz, nagrywamy nagrywanie. <laughs> Ale jazda, nagrywaniocepcja.
A меня
<laughs> Kolejne cudo znalezione nowym wykrywaczem. I tym razem to już jest PRL, czar PRL-u. O kurde, ty patrz, jaki 1 złotych.
Taki 1 złoty?
Co?
<laughs> Dasza, że okulary spadły.
O co tu chodzi?
Bo takie oczy nie było.
Z którego to roku jest? Coś mi zje. 8-9?
No.
Ale czad, pierwszy raz znajduję taką złotówkę.
Nie.
Malutką.
89.
No, czyli już ta denominacja była, nie?
Nie, no później była denominacja.
Nie?
W 92, trzecim. Ja pamiętam, że nawet petardy strzelały na tę okazję.
Jakoś tak. Ale czad, taka miniaturka jednozłotówki.
To jest dzidziuś dopiero.
No, ona się urodziła. Ale malutko, no, kochana. Taka śliczna. I obok złotóweczki małej Muffin znajduje kolejną. Znaczy wykopuje, bo znajduje mój wspaniały, piękny nowy wykrywacz. <laughs> Co to jest, Mickiewicz? Nowotko? Za blisko był tamtej złotówy.
5 zeta.
A 5 ziko, no to zwykłe 5 ziko.
Bździoła cię chciała.
Czekaj, bo mnie ciosają właśnie po łydkach.
Ciosy ci wbiła pszczoła?
<laughs> Tak.
Czujesz pszczoła z takimi ciosami?
A! Nie fajnie. Dobra, nie wiadomo, który rok, ale 5 zeta, nie?
No 5 złotych, no. A 5 ziko jest i się zgadza, nie?
Hajs się...
Co masz mi do powiedzenia, Mafen? Na powrocie do auta?
Głowa mnie swędzi. A tak to...
Odnalazłeś monetę zaginioną?
Wynalazłem coś, no.
Ojej, jaka piękna.
Patrz, jak nic nie widać.
No, fajnie, nic nie widać.
Widzisz? Widzisz? Nie, nie, nie. Ja tu nic nie widzę. Tak, pentagram jest jakiś.
<laughs> No niestety, jak to na tym polu bywa, nie widać nic. Straszne rzeczy. No ale fajnie, przynajmniej wracamy. No i przyszedł czas na podsumowanko. Już tam na miejscu nie robiłem podsumowania, bo też czasu nie było, bo się śpieszyli znajomi, a transport miałem do chałupy, lenistwo wygrało. <laughs> Także jak na pierwszy raz nowym sprzętem i na naukę, czyli kopanie wszystkiego i jeszcze trzecia sprawa, czyli miejscówka. Miejscówka przechodzona już przeze mnie 500 tysięcy razy, naprawdę. To nie było wcale źle. Znalezione monetki, proszę bardzo. Dwa jakieś totalne destrukty. Pierwsza moneta znaleziona Minelabem w moim życiu. Zapamiętam to na pewno. 2 grosze, dwudziestolecie międzywojenne. Jeden krajcarek, 1881 rok. Dwa halerzyki, 1900 bodajże trzeci rok. I dwa PRL-ki obok siebie, prawie że pięciozłotówka i to. Ta jednozłotówka aluminiowa z 89. Nie wiem, czy to była norma, że je tak zmniejszyli, biedactwa, ale pierwszy raz ja znajduję taką złotówkę, także powiem wam, że znajdką dnia było dla mnie <laughs> właśnie ta złotówa. Aha, jeszcze zapomniałem o najważniejszym. O pierwszej znajdce całkiem. Nie wiem, gdzie ją mam, proszę bardzo, jest. Tutaj, ciach. Jeszcze żołnierz bez głowy. To była pierwsza znajda Minelabem w moim wykonaniu, moim nowym sprzętem. Także sprzęt mi się podoba, no trochę się z nim na początku kłóciłem, ale to przez moją niewiedzę i przez to, że nie doczytałem w instrukcji pewnych spraw, ale widzę, że się z nim szybko oswoję.
Nie jest aż tak skomplikowany, jak się to ogląda i czyta. Znaczy wiadomo, no jest to różnica. Ale myślę, że to będzie super sprzęt i przetestuję go dopiero pewnie na jakichś polach fajnych, na miejscach, w których nie byłem milion razy. Także ja dzięki za oglądanie. Jeszcze raz dziękuję Pawłowi za sprzęt nowy i wyczochranym za nową łopatkę. Ja się z wami żegnam i za tydzień, myślę, śmigam już na miejsce, które fanty obrodzi, bo to jest nasze sprawdzone pole w łąkach, nasze sprawdzone pole, na którym mamy pozwolenie i czekamy na ten rzepak wstrętny aż skoszą. Także trzymajcie się, hejka.